Witam w kolejnym odcinku poświęconemu podstaw silnikowi Unity. Odcinek 8. Ostatnio zrobiliśmy prędkościomierz. Ustaliliśmy wcześniej, jaka jest wygrana, czyli przejechanie danego odcinka, a dzisiaj musieliśmy się zająć już tworzeniem jakichś końca gry, czy po prostu próba zdefiniowania jakichś warunków, kiedy na przykład nasz pojazd miałby nie przejechać tego odcinka, a po prostu nazwijmy to wylecieć z toru. Dobrze, zacznijmy najpierw od dodania sobie kolejnych obiektów, czyli dajmy sobie w oknie hierarchii na create, dajmy create empty, czyli stwórzmy kolejny obiekt. Ja go nazwię po prostu koniec gry. Można zobaczyć, że z dużych liter, może tak być. Dobrze, no i teraz chciałbym też Państwu pokazać takie już pierwszy odcinek poświęcony tak naprawdę dodawaniu obiektów typu przyciski, czyli w tym celu dodajmy sobie UI button, czyli UI button, dodaj przycisk w grze i pod tym button zawsze tworzy nam się obiekt domyślnie do niego ustawiony jako tekst. Nazwijmy go po prostu restart. Nazwijmy go restart. Proszę zobaczyć, że widzimy na scenie pojawiający się przycisk, a ja sobie go po prostu tutaj po dodaniu gdzieś umieszczę po prostu z prawej strony. Nie wiem, tak, nie tekst, tylko cały obiekt, button. Może być gdzieś tutaj, o, albo tak na równo gdzieś z prędkościomierzem. No tak by w grze to mogło być, a możemy sobie go jeszcze tutaj troszkę wyskalować. Mogło to by na przykład, o, być zrobione w ten sposób. Dobrze. Kolejnym obiektem, którym należałoby dodać, będzie to kolejny tekst, obiekt typu tekst i nazwijmy go po prostu, możemy go nazwać koniec gry, wykrzykniki. Oczywiście po dodaniu tego obiektu dołączył nam się od razu na scenę. Nie wiem, gdzie się ten napis ma pojawiać. Można by powiedzieć, że możemy go ustawić sobie poniżej wygranych. Ja sobie tutaj dam pogrubione. Rozmienić rozmiar, dajmy na przykład 18.
I zapiszmy sobie nasz projekt w ten sposób, OK. No i widzimy, że po odpaleniu gry mamy tak naprawdę cały czas ten napis. Dlatego kolejna rzecz, którą należy zrobić, jest po prostu stworzenie kolejnego skryptu. Ja już go wcześniej stworzyłem, żeby nie tracić czasu, ale omówimy sobie tutaj linijki kodu tego naszego skryptu, czyli tworzymy create C#, no i tu niech Państwo sobie go nazwią również najlepiej tak jak mam, koniec gry. I po dodaniu, nazwaniu odpalimy sobie nasz skrypt. Dobrze. Z uwagi na to, że my chcemy resetować jak gdyby naszą grę, to musimy dodać pierwszą linijkę kodu po zaktualizowaniu naszej gry. Jest to using Unity Engine.Scene Management. Po prostu chodzi o to, że po dodaniu tej biblioteki można w grze ustawiać, przełączać się tak naprawdę między scenami. To nam się też później przyda do tworzenia menu gry. No i kolejne using Unity Engine.UI, czyli dodanie po prostu elementów typu właśnie przyciski oraz wyświetlający się tekst. Dobra, bo jest to klasa oczywiście koniec gry. Następna linijka kodu. Bool z małej literki koniec gry równa się false. Mówi nam o tym, że jest to dodanie tak naprawdę stałej typu bool. Domyślnie ustawiłem ją jako fałsz. Jest to po prostu stała, która będzie definiowała nam pewne warunki podczas dodania warunków jeżeli. Następnie dodajemy publiczną typu float czas restartu. Na sobie ustawiłem to po prostu 10F, czyli 10 sekund, że po wyświetleniu napisu koniec gry, no gra się nam po prostu będzie resetowała po 10 sekundach. Kolejna to publiczna typu tekst koniec, wyświetlany tekst koniec gry, tak, czyli ten obiekt, który żeśmy dodali tutaj. Zdefiniowałem go tutaj w kodzie. I kolejna nowość, czyli pierwsze pojawia się public button reset, przycisk odpowiedzialny za restart gry. Tutaj po prostu z Unity trzeba dodać po public komendę button, tak, czyli dodaj przycisk. Dobrze, w kolejnym kodzie kolejna linijka to jest private void start, czyli metoda prywatna start, czyli po odpaleniu gry. Bardzo ważne, napis po prostu nasz ma być wyłączony. Jest tu komentarz, napis wyłączony po starcie gry, czyli koniec.
Tu żeśmy zdefiniowali koniec, dajemy .enable w Unity, czyli włącz, ale to włączenie ma być fałszem, tak? Czyli ustawimy sobie jako fałsz, żeby nam się nie wyświetlał. Następnie tworzymy metodę koniec gry. Ja sobie ją po prostu nazwałem z dużych liter. No i dajemy warunek, jeżeli koniec gry równy jest false, a to żeśmy zdefiniowali już tutaj na starcie, czyli można powiedzieć od początku naszej gry, to ustaw mi koniec gry na prawdę, czyli koniec gry staje się prawdą. Następnie do konsoli dodajmy sobie debug log koniec gry na przykład. Możemy sprawdzić później na konsoli, czy wyświetli nam się prawidłowo ten napis. No i po kolejnej linijce kodu koniec enable równa się true, po prostu ma się pojawić nasz napis, czyli koniec gry. Ustawiliśmy koniec.enable równa się true, czyli tutaj daliśmy prawdę. No i kolejna linijka kodu jest to dodanie tak naprawdę przełącznika czasowego invoke reset gry, czyli przejście do kolejnej metody poniżej i tutaj po jakim czasie to po prostu ma być wywołany restart gry, czas restartu, a to żeśmy zdefiniowali tutaj w tej publicznej typu float 10f, tak? No i ostatnia linijka kodu to jest reset gry, public void reset gry. Dodajemy linijkę kodu, tak widzimy scene manager.load scene, scene manager get active scene name. Generalnie chodzi o to, że po zdefiniowaniu tutaj tej biblioteki Unity Engine Scene Manager i dodaniu tej linijki kodu spowoduje to resetowanie naszej gry, ale bardzo ważna rzecz, bo zawsze to resetowanie będzie się odbywało na aktualnej scenie, tak? Którą oczywiście tutaj mamy. To też później Państwu jeszcze przedstawię, jak będziemy tworzyć menu, mniej więcej gdzie są dokładnie pliki scen i tak dalej, jak je odnajdywać, jak je dodawać. Także to jest wymagane do dodania restartu. Następnie co musimy zrobić, czyli po dodaniu tych obiektów dodajmy do koniec gry nasz skrypt, czyli tutaj w GameObject dodajemy po prostu koniec gry. Proszę bardzo, oczywiście czas restartu 10 się pojawił, koniec żeśmy zdefiniowali jako tekst, dlatego przeciągnijmy sobie ten tekst. Tu możemy jeszcze napisać na przykład tekst Koniec gry, żebyśmy go rozróżnili sobie tutaj w naszym Unity. Koniec gry. No i button to jest ten przycisk, który też musimy dodać tutaj do naszego okna w inspektorze. Button, czyli nasz restart. Tutaj jeszcze możemy napisać tekst restart. Dobra, możemy zobaczyć, przetestować resetowanie gry, czyli dajmy na game, odpalmy i zobaczymy, czy po kliknięciu restart po prostu gra uruchomi się, tak jak Państwu mówiłem, do naszej aktualnej scenie. Jest to przycisk restartu, button, restart. Nic się nie zrobiło, bardzo dobrze, ponieważ tu jeszcze Państwu pokażę, że często skrypty w obiektach typu button trzeba dodać po kliknięciu w button. Mamy tutaj możliwość wywołania funkcji onClick, czyli jeśli naciśniemy, dajemy sobie tutaj na plus. Otworzy nam się lista, do której po prostu musimy dodać nasz skrypt. Pierw jest to, proszę zobaczyć, object, tak? Czyli dajmy nasz game object, gdzie mamy już zdefiniowany skrypt i tutaj jest no function, musimy sobie wybrać funkcję. Mamy tutaj koniec gry. Dajmy sobie koniec gry, bo to żeśmy zdefiniowali i tu musimy ustawić reset gry, to co mówiłem, czyli resetuję po uruchomieniu tego przycisku. Jeśli to zapiszemy, to powinno nam już teraz ładnie zdefiniować nasz przycisk. Czyli odpalmy sobie grę, przejdziemy troszkę mały kawałeczek i po prostu dajmy restart. O, ładnie widzimy, że gra powraca do tak naprawdę stanu początkowego. Dobra, zapiszmy sobie nasz projekt. Teraz jak zdefiniować przegraną? Można to robić na różne sposoby. Jeśli ja sobie dam na QPlayer i odpalę sobie grę, coś Państwu chcę pokazać. Proszę zwrócić tutaj uwagę na trzy współrzędne X, Y i Z. Ja po prostu zdefiniuję to tak, że jeśli ominiemy tutaj naszą krawędź toru, czyli jeśli na przykład będziemy na osi Z, widzimy, że Z gwałtownie wzrasta na minusie, no to ja po prostu będę chciał mój pierwszy warunek tutaj zdefiniować tak, że po przekroczeniu tutaj naszej wartości na osi Z, no tu mamy oś Z, jak sobie popatrzymy jeszcze na widok, czyli wzdłuż osi Z, wywołaj mi po prostu jakiś koniec gry. Dlatego tutaj dobrym pomysłem byłoby po prostu dodanie kolejnych warunków, ale w skrypcie, który żeśmy już wcześniej utworzyli się, a mianowicie w poruszaniu.
Pamiętamy, że był to skrypt odpowiedzialny za używanie klawiszy WSAD lub strzałek, ale to już wcześniej przygotowałem, czyli po prostu dodajmy sobie te kolejne linijki kodu i troszkę go Państwu omówimy. Czyli jeżeli player, pamiętajmy, że player to był nasz obiekt typu rigid body, jest w pozycji Z, czyli .position.z, jeżeli ta wartość jest mniejsza od minus 10, to co Państwu pokazałem, po prostu ten obiekt przemieszcza się po wypadnięciu z toru na przykład na minus 10, to znajdź mi obiekt koniec gry w skrypcie, czyli dajemy find object of type, dodajemy tutaj skrypt, czyli skrypt koniec gry, który żeśmy utworzyli. No i w tym końcu gry wywołajmy metodę koniec gry. Jeszcze raz na to popatrzymy. Tu żeśmy zdefiniowali koniec gry, tak? Czyli po przekroczeniu tych dwóch warunków dla osi Z spowoduje nam restart tak naprawdę gry, czyli jest to jakieś ustawienie naszej przegranej. Zapiszmy to sobie i sprawdźmy, czy działa to prawidłowo, czyli dajemy scene game, odpalamy. No i ja celowo gdzieś spróbuję wyjechać na bok, tak żeby zademonstrować. Dobra, czyli spróbujmy się przemieścić na te minus 10. O, koniec gry. Proszę bardzo, mamy napis i powinna nam gra po 10 sekundach się zresetować, tak? O, i wszystko działa prawidłowo. To samo sprawdźmy jeszcze tutaj dla tej Z na plusie. O, mamy koniec gry. Czyli po prostu można powiedzieć, że nie dojedziemy do mety, bo żeśmy wypadli z toru. Ładnie tą prędkością się przemieszcza. I zresetowało się, super, ładnie działa, czyli w tym odcinku pokazałem, jak zdefiniować restart gry poprzez dodanie przyciska button oraz zdefiniowanie naszej przegranej. Także w tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.